Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na szybciuchną dogryweczkę do dzisiejszej prasówki bokserskiej. Jeden szybki, ale ciekawy news. Mamy, proszę Państwa, nazwisko rywala Damiana Knyby na galę grupy Top Rank na 21 czerwca. To wszystko w hali Prudential Center w Newark i tym oponentem Knyby będzie Marcin Siwy, który wróci do takiego prawdziwego boksu po raz pierwszy od września 2022 roku. Potem gdzieś tam Marcin nam zaginął w odmętach freak fightowych. W grudniu 2023 stoczył bokserską walkę, ale na gali freak fightowej i teraz wraca do tego poważnego, prawdziwego boksu, mierząc się z Damianem Knybą 21 czerwca. Interesujący wybór rywala po Andrzeju Wawrzyku, bo przypominam, że Knyba znokautował Wawrzyka ostatnio na gali w Prudential Center również. Teraz wraca do tego Prudential Center. To jest w ogóle już <clears throat> trzeci pojedynek Damiana w tej hali w Newark, dziewiąty w USA. Widać, jest w tym jakaś myśl, jest jakaś koncepcja grupy Łukasza Kownackiego, grupy Eryka Rachwała, bo to oni organizują tę walkę, to jest gala grupy Top Rank, natomiast to jest co-main event organizowany przez Polaków. No i jest w tym jakaś koncepcja, jest w tym jakiś pomysł mierzyć, zestawiać Damiana Knybę z polskimi pięściarzami. Natomiast zastanawiam się, czy do końca jest to słuszna koncepcja, bo fajnie nam się naprawdę sprzedało, klikała ta walka Wawrzyka z Knybą. Widać, że te walki polsko-polskie elektryzują polską publiczność. W internecie to się klika, to oglądają kibice nad Wisłą, w Polsce te walki dobrze się sprzedają. Natomiast zastanawiam się, czy warto takie walki organizować Damianowi w USA. No bo tak się zastanawiam, czy przypadkiem ta polonijna publika to nie bardziej niż walki polsko-polskiej wolałaby zobaczyć po prostu walkę Damiana Knyby z jakimś tam tubylcem, z jakimś Amerykańcem. Po prostu zobaczyłaby, jak Polak bije Amerykańca, a nie jak Polak bije Polaka. No nie wiem, taką mam rozkminkę, czas pokaże, czy słuszną, to jest moja wątpliwość, no bo ta walka Knyby z Wawrzykiem, tak jak powiedziałem, klikała się świetnie, w Polsce było nią zainteresowanie, natomiast w hali Prudential Center, no nie czarujmy się, nie było tłoku, no nie było oczywiście całkowitych pustek, natomiast no przypuszczam, tam pewnie ze 3000 miejsc się wyprzedało. Nie jest to jakaś zachwycająca frekwencja jak na taką wielką halę, natomiast no, musimy mieć na uwadze, że Damian Knyba tam swoją popularność buduje od zera, praktycznie tak jak Adam Kownacki. To jest proces, który się musi dokonać. No, tym bardziej, że Adam Kownacki był tam od początku, no jakby miał wokół siebie rzeszę swoich przyjaciół, ludzi, którzy mu kibicowali od samego początku. Natomiast Damian Knyba jest w Stanach od niedawna i buduje się od etapu takiego pięściarza, który no, jeszcze nic nie znaczy w światowym boksie. Tak to wygląda. Gdy Tomek Adamek, bo cały czas są porównania do Tomka Adamka, boksował w Prudential Center, to on już do Prudential Center zjeżdżał jako były mistrz świata wagi półciężkiej, pretendent do mistrzowskiego pasa w kategorii cruiser, no to już była potem challenger w wadze ciężkiej, to już była gwiazda boksu po prostu. On był na innym poziomie. Damian Knyba buduje się od innego poziomu niż Adamek i nawet od innego poziomu niż Kownacki, bo tak powiedziałem, Kownacki mieszkał w Stanach Zjednoczonych od samego początku, prawie bodaj do wieku 7 lat i po prostu był tam miejscowym, lokalnym gościem. Knyba się dopiero tam zadomawia, więc no nic dziwnego, że frekwencja na jego galach jeszcze nie jest jakaś tam porażająca. No zobaczymy, jak będzie. Tak jak powiedziałem, budowanie popularności, zainteresowania sobą to jest proces. Na pewno ta walka z Wawrzykiem zrobiła trochę szumu, był piękny knockout, była taka deklasacja, było niszczenie Andrzeja Wawrzyka w ringu w wykonaniu Knyby. Teraz Siwy, no i zastanawiam się właśnie, czy ten Siwy jako Polak to będzie dobry wybór, a na pewno to będzie ciekawe wyzwanie dla Knyby, dużo ciekawsze niż Wawrzyk, bo zupełnie szczerze, gdybym zestawił Prime Wawrzyka i Prime Siwego, no to postawiłbym na Wawrzyka w takim zestawieniu Prime, natomiast ten Wawrzyk, który boksował z Damianem Knybą, mimo naszych najlepszych życzeń, najszczerszych jego chęci, no to był po prostu cień cienia, tak, po prostu Knyba wyszedł tam, robił z nim co chciał i gdy chciał, to go po prostu znokautował. Marcin Siwy mimo tej swojej nieaktywności, bo tego boksu prawdziwego, ten prawdziwy boks ostatnio robił we wrześniu 2022, wydaje mi się, że jakoś tam zawiesi rękawice, nie rękawice, zawiesi poprzeczkę jakoś tam w miarę wysoko Damianowi Knybie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siwy to jest zawodnik, który ma jakieś tam fajne podłoże amatorskie swego czasu w tym boksie amatorskim, olimpijskim, nawet sięgnął po brąz na Mistrzostwach Świata młodzieżowców w Guadalajarze. No tam trochę miał szczęścia, może takiego szczęścia wspomaganego pewnymi działaniami, bo tam zdaje się w komisji <clears throat> sędziowskiej siedzieli też i Polacy, czy tam przyjaźni Polakom ludzie i nie dopuścili rywala, no pewnie z prawdziwych problemów, powodów zdrowotnych, nie dopuścili rywala Marcina Siwego do półfinału i tym sposobem do ćwierćfinału i w tym sposobem Marcin Siwy znalazł się w półfinale w strefie medalowej tychże mistrzostw, no i zdobył brąz nie igrzysk, Mistrzostw Świata Młodzieżowców, więc ma jakiś tam dorobek w tym boksie olimpijskim na zawodowstwie 25 zwycięskich walk, 12 nokautów, 1 remis z Kamilem Sokołowskim w tym ostatnim bokserskim występie. No ten występ też spory znak zapytania postawił przy nazwisku Marcina Siwego i tego, co on tam może dokonać w boksie zawodowym. Wiadomo, Kamil Sokołowski na zawodowstwie to jest taki tester tych profesjonalnych pięściarzy, natomiast jeśli wychodzi do niego ktoś z dużą klasą, no to raczej sobie z Kamilem radzi. Chociaż też nie zawsze, bywają wyjątki, natomiast ta walka Siwego z Sokołowskim była po prostu słaba w wykonaniu Siwego i tyle. No. Zobaczymy, co tam z tego boksu Marcina Siwego jeszcze w tym jego boksie pozostało. 21 czerwca. Według mnie całkiem fajne zestawienie. Pewnie będzie jakieś zainteresowanie w Polsce. No pewnie nie będzie też takiej złej krwi między nimi, bo Marcin Siwy no to jest raczej taki konkretny gość. <laughs> Zupełnie poważnie ciężko się z nim robi wywiady w takim sensie, że on nie jest specjalnym mówcą, tak? To nie jest Wawrzyk, który jest wyluzowany, który tam różne rzeczy gada, potrafi zaczepić, jakoś tam ostro odpowiedzieć na jakieś pytanie, zaczepki. Tutaj nie spodziewam się raczej jakichś takich wielkich emocji, takich emocjonalnych, dlatego też się zastanawiam, czy to jest dobra droga, czy to jest dobry kierunek, żeby robić tutaj polsko-polskie zestawienie dla Damiana Knyby, no ale zobaczymy, no ocenimy po frekwencji w Prudential Center, zresztą to nie będzie jedyna Walka dla polskich kibiców interesująca, bo będzie tam w main evencie starcie Vito Mielnickiego juniora z Kamilem Gardzielikiem i to będzie taka walka, no z jednej strony na Kamila być może kilku Polaków tam przyjdzie w Stanach Zjednoczonych, a z drugiej strony Vito Mielnicki jest dobrym ticket sellerem w okręgu nowojorskim. Ja pamiętam, jak były walki Kownackiego, Vito Mielnicki tam występował na walkach, na galach Kownackiego, on też tam miał całe sektory wyprzedane tych swoich kibiców, więc tutaj na pewno Prudential Center będzie frekwencja, na pewno kibice Vito Mielnickiego też sporo tam ruchu zrobią, no zobaczymy, no bo celujemy w taki wariant, kiedy to Damian Knyba jest ticket sellerem. No, wydaje mi się, że czeka nas całkiem ciekawa walka i też dajcie znać, widzowie z USA, bo na pewno tutaj jest kilku widzów z USA, czy was jara takie polsko-polskie zestawienie Knyba kontra Siwy, czy raczej wolelibyście właśnie zobaczyć, jak Polak bije Amerykańca w tej dzisiejszej dogryweczce prasówkowej. Wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.